Gdy bliska nam osoba o coś nas prosi, to raczej nie chce dla nas zła. Weźmy przykład rodzica, który prosi o coś dziecko, żeby coś zrobiło. Czy rodzic taki chce dla dziecka zła? Z pewnością nie. Ma świadomość taki rodzic, taka osoba, która o coś nas prosi, że to, o co prosi, jest możliwe do spełnienia i że to, o co prosi, jest dobre dla tej osoby i dla całego ogółu, dla wszystkich, którzy z tą osobą mają coś do czynienia. Podobnie jest, kochani, z przykazaniami. Bóg, skoro o coś nas prosi w Starym Przymierzu, w Nowym Testamencie przez osobę Jezusa czy apostołów, przez osoby świętych, błogosławionych, czy po prostu przez drugiego człowieka, skoro wiemy, że to Bóg przez niego mówi, to po pierwsze wiemy, Bóg przede wszystkim ma tę świadomość, że to jest możliwe do zrobienia i że to jest dla nas dobre. Ciężko tę dobroć odnieść do przykazań, które bardzo często odczytujemy jako zakazy. Nie rób tego, nie rób tego, a mimo wszystko strzeże to naszego dobra. Jan Paweł II w Koszalinie 1 czerwca 1991 roku powiedział bardzo znamienne słowa. Oto dekalog, 10 słów. Od tych 10 prostych słów zależy przyszłość człowieka i społeczeństw, przyszłość narodu, państwa, Europy i świata. Doświadczamy tego, kochani, bardzo mocno, że od tych 10 słów zależy przyszłość człowieka i społeczeństw, że ten dekalog, zwłaszcza przez wojnę, nie jest przestrzegany. Jak zmienia to bieg historii, jak zmienia to historię wielu ludzi, którzy doświadczają uciemiężenia. Bóg chce dla nas dobra, nie zła, bo On sam jest dobry. Dobry w najwyższym stopniu. Trzeba nam sobie o tym przypominać, o dobroci Boga, zwłaszcza w kontekście dziejących się historii na wschodzie, w kontekście różnej ludzkiej biedy, w kontekście naszych słabości, ludzkiej nienawiści.
Dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam tę dobroć Boga. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak Pan rzekł do Jozuego: dziś zrzuciłem z was hańbę egipską. Słyszeliśmy kawałek dalej: nie mieli już więcej Izraelici manny, 40 lat się nią żywili, lecz żywili się tego roku plonami ziemi Kanaan. Wprowadził ich Bóg do ziemi obiecanej. Ta niedziela radości. Bóg zaprasza nas do tej radości. Zaprasza nas do tego dobra. W refrenie psalmu śpiewaliśmy przed chwilą: skosztujcie wszyscy, jak dobry jest Pan Bóg. Skosztujcie wszyscy, jak dobry jest Pan Bóg. Wszyscy, nie jakaś część nas, ale wszyscy. O tym za chwilę jeszcze trochę dalej trzeba będzie powiedzieć. I w Ewangelii, kiedy syn marnotrawny wraca do miłosiernego ojca, ojciec nic mu nie mówi. Wysłuchał go, ale go nie karci. Po prostu przyjmuje go z otwartymi ramionami. Ujrzał go jego ojciec, wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. Bóg jest dobry. Chce też, żebyśmy na tym nie poprzestali. Chce, żebyśmy my też byli dobrzy, żebyśmy byli nawet więcej święci, żebyśmy byli świętymi, czyli dobrymi ludźmi ze względu na Boga, motywowani Bogiem, motywowani wiarą, motywowani miłością do Boga i bliźniego. W tych dwóch przykazaniach spełniają się Boże przykazania, spełnia się dekalog, zawarty jest dekalog. Gdybyśmy przestrzegali przykazania miłości Boga i bliźniego, żadne inne prawo nie musiałoby istnieć. Po to Bóg daje przykazania, żebyśmy nimi żyli, bo chce dla nas dobra i chce, żebyśmy my byli dobrzy, nie tylko dla siebie czy dla Boga, ale dla siebie nawzajem, dla drugiego człowieka. Błogosławiony Pier Giorgio Frassati, którego relikwie mamy na ołtarzu, którego obraz, taki nietypowy, mamy też przy ołtarzu, powiedział kiedyś takie zdanie: nie będziemy naprawdę katolikami, dopóki nie dostosujemy całego naszego życia do dwóch przykazań miłości. Często my byśmy chcieli dopasować Pana Boga do nas, dopasować Boże przykazania do nas, wizję Boga do naszej wizji, Jego pragnienia do naszych pragnień. Tymczasem trzeba to zrobić odwrotnie. Swoje życie przynieść i dopasować do Ewangelii, swoje życie dopasować do Bożego przykazania, do Bożych przykazań. Swoje życie i swoje pragnienia dopasować do pragnień Boga.
Uczą nas tego święci, takiej miłości do Boga, miłości do bliźniego, wielkiego i wiernego przestrzegania Bożych przykazań. Uczył między innymi błogosławiony Pier Giorgio Frassati. Żył na samym początku XX wieku, 1901 do 1925 roku. Przeżył lekko ponad 24 lata. Większość z nas tu obecnych jest zdecydowanie starsza. 24 lata, które wystarczyły, żeby mocno Boga ukochać i mocno ukochać i służyć drugiemu człowiekowi. Jan Paweł II podczas jego beatyfikacji 20 maja 90 roku mówił: na pierwszy rzut oka życie Piotra Jerzego Frassatiego, pełnego energii młodego współczesnego człowieka, nie odznacza się niczym nadzwyczajnym, ale na tym właśnie polega oryginalność jego osobowości, która pobudza do refleksji i zachęca do naśladowania. Święci kojarzą nam się bardzo często z jakąś nadzwyczajnością, że to jest człowiek, który miał stygmaty na rękach, że to jest człowiek, który miał jakieś wizje, że to jest człowiek, który napisał jakieś duchowe dzieła, zostawił jakąś duchową spuściznę po sobie. Do takiej świętości nie dorastamy. Do takiej świętości nam bardzo daleko. Błogosławiony Pier Giorgio, w języku polskim Piotr Jerzy Frassati, pokazuje nam bardzo prostą świętość. Prostą świętość, na którą każda i każdy z nas ma szansę. Świętość, która realizuje się w zwykłej codzienności. Pochodził z bardzo bogatej rodziny. Można powiedzieć, że nic nie brakowało, chociaż wiara nie była tak mocna w jego rodzinie. I mimo tego, że wśród najbliższych wielu z nich nie emanowało wielką wiarą, nie zarażało tą wiarą, to on jakoś tą wiarą mocno się zapalił. Bardzo często przystępował do Komunii Świętej, jak tylko mógł, szedł na mszę świętą. Bardzo często się spowiadał, prosił kapłanów o spowiedź. Prowadził innych w góry, a wcześniej na Eucharystię. Kiedy miał trochę wolnego czasu, zawsze poświęcał go drugiemu człowiekowi.
Chodził po ulicach Turynu, odwiedzał biedaków, spędzał z nimi czas, krzepił ich dobrym słowem. Młodzieniec, nie starzec, młodzieniec. Zapalał tym swoją młodością i swoją wiarą. Na czym polegała jego oryginalność? Jan Paweł II kontynuował swoją myśl wtedy, podczas beatyfikacji. Wiara i wydarzenia codziennego życia zespalają się w nim w harmonijną całość. Także przylgnięcie do Ewangelii wyraża się w praktyce przez pełne miłości poświęcenie się ubogim i potrzebującym, pogłębiające się aż do ostatnich dni choroby, która doprowadzi go do śmierci. Tam wśród biednych, wśród ubogich zaraził się i dosyć szybko umarł, ale umarł w opinii świętości. Był, można powiedzieć, pasjonatem życia w różnych jego przestrzeniach. Jan Paweł II mówił dalej: fascynacja pięknem i sztuką, zamiłowanie do sportu i gór, zainteresowanie problemami społecznymi nie stanowią dla niego przeszkody w stałym kontakcie z absolutem. Często, zobaczcie, nas życie codzienne tak pochłania, że nam się tylko wydaje, że nie mamy czasu na adorację, że nie mamy czasu na drogę krzyżową, na Eucharystię, że nie mamy czasu, żeby chwycić za różaniec czy otworzyć Pismo Święte i poznawać Boga z Jego słowa. Tylko nam się wydaje. Potrzeba zorganizowania i połączenia i swoich obowiązków, i wiary, żeby wiara na nasze obowiązki miała wpływ i nasze obowiązki, to co robimy, wypływało z wiary i miłości do Boga i bliźniego. To wszystko ma się łączyć. W życiu Frassatiego bardzo mocno widać to połączenie, tę jedność. Jan Paweł II pięknie puentuje życie Frassatiego, całkowicie pogrążony w Bożej tajemnicy, całkowicie oddany służbie bliźnim. Nie trochę, nawet nie na 90%, ale całkowicie. Całkowicie. Takiej postawy sobie życzmy, całkowitego zaangażowania w więź z Bogiem, całkowitego zaangażowania w służbę sobie nawzajem, zwłaszcza w obliczu wojny i bardzo potrzebnego dzisiaj wolontariatu, bycia z tymi ludźmi, którzy doświadczają wielkiej trudności.
Niektórzy narzekają, że tyle im się daje, że tyle otrzymują, ale nie mają domu, nie mają swoich bliskich przy sobie. Dzielmy się tym, co mamy. Otwórzmy swoje serca, jak wielu świętych, między innymi błogosławiony Pier Giorgio. Nie trochę, ale całkowicie. Bo nie można, kochani, pozostać na tym, że Bóg jest dobry. Nawet nie można pozostać na tym, że my jesteśmy dobrzy, że staramy się być dobrymi. Trzeba tą dobrocią i świętością po prostu zarażać innych. Dzielić się tą świętością. Wtedy będziemy nieść Boga dalej, w pełni, jak wielu świętych, między innymi Pier Giorgio. Niech on się wstawia dzisiaj za nami, za tą parafią, za każdym człowiekiem, który wpatruje się w jego życie, a przez niego w Boga. Niech on nas doprowadzi do pięknej i całkowitej miłości Boga i bliźniego. Amen.